Witajcie moi mili, dzisiejszy odcinek zaczynamy dość nietypowo, gdyż nie od cutscenki, a ogłoszeń takich powiedzmy parafialnych. To dlatego, że jak zauważyliście ostatnio na moim kanale było mniej odcinków, więc postanowiłam w sumie, że tak, te serie, które mi się kończą, czyli Pradawny Rodowód lub mają mało odcinków, czyli Machinima 300 Miłość, będą teraz ogrywane oraz w sumie Not So Berry, a Smaki Życia i Tajemniczy Ogród wrócą niebawem. Dlatego ja ich nie zawieszam, tylko one się pojawią w późniejszym czasie, gdyż jak zauważyliście mam teraz na rano, więc tego czasu do nagrywania mam też mniej, więc dzisiejszy, powiedzmy, nie wiem czy to będzie po prostu tylko no ja tylko sprawdzę, we wtorki. Możliwe, że we wtorki będzie Pradawny Rodowód. To jest 36 odcinek, więc jeszcze powiedzmy tak z 4 odcinki. A Tajemniczy Ogród by mógł wtedy wrócić. Natomiast jeśli chodzi o Smaki Życia, myślę, że one wrócą też niebawem. Zatem, jak zauważyliście dzisiaj, naszym głównym bohaterem jest Nach, a to dlatego, że Juliette jest w pracy. W dzisiejszym odcinku chciałabym postarzyć Alistara i jeśli się uda zaprosić jego, że tak powiem, kuzyna Sebastiana, to go też postarzymy. I na cutscence też się coś wydarzy. Tego nie będę teraz spoilerować. Wyjdę sobie zaraz do rozgrywki. Oczywiście nasz tutaj Nach siedzi przed komputerem. On co prawda za 22 godziny do pracy, więc ja tu bym chciała ci, żebyś w sumie zajrzał do córki. Być może jeszcze postarzymy właśnie naszą małą Aimę. W sumie jej pokój by było fajnie, żeby tutaj można było ją postarzyć, więc ty się tutaj baw Akuku. Natomiast ty tutaj, Serafin, co tu masz szybki prysznic, więc na pewno byś chciała zrobić ciasto czekoladowe. O, widzę, że ktoś tutaj zostawił jedzenie. Więc tak, ty byś chciała upiec ciasto czekoladowe. Gdzie tutaj jest wypieki ciasta. I tu widziałam jakieś fajne... Aha, to jest na tego, na Halloween.
A dobra, truskawkowe. Myślę, że truskawkowe będzie dobre, a nie żadne tutaj takie... Bo chciała iść chyba na balet, ale dobra. Widzę, że ojciec coś zajmuje, więc tak, tutaj nam koleżanka zrobi ciasto, tylko ja bym się przebrała. Garderoba. O, coś takiego. A ty tutaj, kolego, co robisz?
Ulak.
Aha, okej.
Storm of Flame.
To ty, Melkrzak, ja bym tutaj chciała, żebyś posprzedawał i zajął się tutaj kurnikiem. Rozrzucić karmę. Oczywiście od razu uzupełnimy tutaj i posprzątamy. Potem zawołamy. I tutaj ogarnę, bo widzę, że tutaj już smrodek leci nawet. A ty kim jesteś? Momencik, zaraz sobie zatrzymam. O, dość ładnie ubrana, estetyczna pani, więc jeśli to NPC to ona zostanie... Okej, to już masz wykorzystane. O Boże, komu ja to kliknęłam? Ajajajajaj. To ja mogę krzak zrobić. No dobra, to tutaj uzupełnij karmę, rozrzuć i posprzątaj. Dobra, tobie już kliknęłam. Ty tutaj ogarniasz to ciasto? Okej. I teraz bym chciała, żebyś to ustawiła na środku. Ja cię grzecznie proszę, na środek. Dodamy świeczki urodzinowe. A, tutaj nam pani przyszła. Ale ja bym chciała, żebyś nam nie zabrała przypadkiem dziecka. Się zastanawiam, kim tutaj jest. Dobra, ty może jednak sobie idź, wyślij do domu. Wymiana kartek. Zostaw ukradkiem. A ty miałeś iść do pracy? Nie, jeszcze 21 godzin. No co chcesz? Pewnie ktoś do ciebie dzwoni. No dobra, to w takim razie ty tutaj ogarniesz jeszcze tę oborę. Bo on tu widzę, przyszedł Melekrzak czy nie przyszedł? Bo teraz kurde nie wiem, czy on tu... Nie, on tu przyszedł, więc... No dobra. To ty ją wyczyść i wyduj. A Noach, co ty tam ogarniasz? Ty może połóż w takim razie mało. Mam nadzieję, że ci uda się położyć spać ją. I w sumie te urodziny byśmy mogli zaraz zrobić. Dzisiaj jest Dzień Miłości, ale bym chciała dodać... Możemy dodać w sumie takie święto? Tak patrzę, kurczę, przyjęcie urodzinowe. Jubilat na pewno Aimę. Chciałam jeszcze jej brata zaznaczyć, ale widzę, że nie mogę. To tak, na pewno tutaj kilka osób oznaczymy. Przecież może Rory nie, bo ze względu, że jest wilkołakiem. A ja wiem, jak to się kończy z wilkołakami. Żywieniowca może niech to będzie Serafin.
Miksologa... A, odpuścimy miksologa i artystę. Już Melkrzak może robić za artystę. I chciałabym, żeby to był nasz dom. Tak patrzę na szybko, kurczę, bo... A, jest nasz dom, więc tak. I teraz mamy godzinę 11, to jak będę zmieniała, to najwyżej, kurczę... A dajmy na 14. A, musimy wszystkie role. Teraz zaryzykuję i dobierzemy 4. Ty tu jesteś i miksolog jest wynajęty. I teraz zaraz spróbujemy. No do 3 razy sztuka, jak to widać. I teraz mamy, że przyjęcie urodzinowe jest, że przyjęcie. Co prawda tu jeszcze postarzymy parę osób, więc tak. Ja się położyć spać. Mam nadzieję, że się nie zabugujesz, no ja to bardzo cię przeproszę. Dzisiaj będą takie potrójne urodziny, bym chciała. Ja ci jeszcze zmienię ten strój, bo coś widzę, że on się trochę zmieni strój i może niech to będzie ten. A ty sobie tutaj pośpij. Natomiast oni już ogarnęli te? Okej, widzę, że tu jest w miarę ogarnięte. Rozrzuciłeś tam? Aha, nie, dopiero rozrzucasz. To jeszcze posprzątaj tutaj. I jeszcze uzupełnij karmę. A tobie co, mała? Przecież... No, nie mówcie, że ją... Czekaj, zaraz ci sprawdzę nastroiki. Brak przytulania i czas odpocząć. No, dobra, przytulimy. Znaczy, o, podnieś i... No i połóż ją. Ojciec roku dosłownie. Oj, tatuś, tatuś, coś z ciebie rośnie.
Shuna Yafis, huh?
No, teraz powinno już być dobrze.
Tensengola, Narfa?
A położysz ją już teraz normalnie?
Oh, Quarpsator.
Ja bym chciała jeszcze włączyć kołysankę. Kołysz się dziecię.
Bye-bye.
No, teraz mam nadzieję, że mała zaśnie.
Xanahoy.
Okej, a my będziemy chcieli tutaj zawołać na jedzenie lady. A ty masz pij, przecież kurczę. Myślę, że potrzeby masz ogarnięte w miarę. Młody natomiast tutaj świąteczny nie wypał. No cóż, zdarza się, ale spokojnie, ciebie postarzymy. A kto tu zostawił śmierdzioszka? No chyba lady. Więc wyrzuć to.
Policzyłam, że można właśnie tak na przyjęcie, ale jak nie można tak, to ja bym chciała w sumie, żebyś tutaj przygotowała posiłek i może tak na przyjęcie, żeby to właśnie pasowało. O, może to? Nie, chyba może to zrobić. No dobra. To ty, Melekrzach, tam jeszcze walczysz z oborą, to walcz. A ty w sumie mógłbyś... Nie będziemy tego pożerać, ale ja bym chciała, żebyś też coś ugotował, bo mamy w sumie dwie te. Albo nie, napoje to chyba robiło jednego. Nie, ale tu możemy tą herbatę ogarnąć. I w sumie bym chciała, żeby tutaj do której? O 17. No za godzinę rozpoczynamy, więc ja myślę, że wyjdzie w sumie wcześniej z pracy. Momencik, gdzie to się tutaj klikało. Tak, myślę, że w sumie to zrobisz. Ty też, bo ty masz krócej. Chociaż nie, ty masz o 14, no dobra, to ty tak. Natomiast ty byś musiał wyjść wcześniej. No tak, zarobiliśmy mało, ale co zrobić? Lepiej, żeby ta była mama, że tak powiem, żeby była jednak na tym, na urodzinach córki. Ja jeszcze tu będę chciała zaraz zaprosić parę gości, więc dajcie mi momencik. Jako że mamy Dzień Miłości, widzę, że Winifreda i Marek od razu zaczęli od róż. Tutaj jeszcze pojawia się oczywiście nasza babcia, czyli Jimena. No i nasz, może nie lubilat, ale też będzie dzisiaj solenizantem, Sebastian, którego przywitał oczywiście Noah. No widać się trochę chłopak przestraszył na pewno blizn, ale ja tutaj sobie właśnie wyjdę z tego taba, tylko wrócę ładnie tutaj. Widzę, że wszyscy pojawili. Nasz tutaj Alistar już przeszedł sobie, chciałam go kliknąć jako jubilat, ale jak widzicie, nie udało mi się to zaznaczyć. Juliet sobie usiadła, więc myślę, że część imprezy się przeniesie oczywiście tam. Może dzieciaki tam pójdą sobie. O, oglądajcie telewizję i ja bym chciała, żebyś ty poznał się z swoim poniekąd kuzynem.
Kanaya Von Krabe. Kisnoi.
Natomiast reszta tutaj sobie usiądzie. Tak, możemy zacząć przyjęcie urodzinowe. I pierwsze, co bym chciała, to w sumie, jako że mamy mało jedzenia. O kurczę, co tu się... Co to by się stało z tymi włosami? Ja nie wiem, kurczę. To tylko w tym włosie mam jakiś problem. Będę musiała jej w sumie zmienić, więc ja ci zmienię, jak mi się uda. Mam nadzieję, że się nie zabuguję. Więc tak, tutaj zaprosimy i ja bym chciała w sumie obudzić małą. Natomiast ty też byś mogła w sumie się przebrać.
No, Juliette, zaczekaj. Ja bym chciała, żebyś w sumie się jeszcze przebrała. Widzę, że tutaj nawet nasza Serafin ma problemy z włosami. Ja nie wiem. Kiedyś myślałam, że to tylko włosy alfa tak robią, ale widzę, że kurczę Maxismas też mają te problemy. Bym chciała je w sumie jakoś zmienić, ale bym chciała, żebyś w sumie ty tą garderobę zmieniła póki co. Może coś takiego. Mam nadzieję, że nie będziesz aż za często zmieniać. No ale my na przykład chcemy obudzić małą i w sumie można by spróbować... Czekaj, można cię może pokazać? O, przedstaw wujkowi Markowi i pewnie jeszcze spróbujemy przedstawić ją Winifredzie oraz Jimenie. Jak już to wszystkim ją przedstawić. Gdzie oni w sumie poszli, tak się zastanawiam, bo część tu stoi, część tam. Tam się pewnie się rozeszli tego wszędzie i nigdzie. A ty idziesz tutaj. Czyli do góry pewnie poszli. Ale Krzak też tutaj sobie tego. O.
Zaronga Gelch.
O, jak uroczo. No, w sumie Marek ma już kilka dzieci, więc może czekajcie, ja tu podstawię tą ścianę. Chociaż kto tam wie, co ta mała sobie myśli. O, już widzę uśmiech, tu trzeba... Co prawda babcia się trochę wtryniła w kadr, ale myślę, że <laughs> takie urocze zdjęcie się przyda.
Beppafu.
Oczywiście. No, ja nie umiem się ustawić. O, i ta mina, o jedy. Ja tu węszę jakiś postęp ze strony małej. Ale może się mylę. Oczywiście wyszłam dość niefartownie. No, a jeszcze chcieliśmy, żebyśmy pokazali małą tutaj Winifredzie oczywiście. Tak, u wujka Makosława najlepiej. No dobra, a teraz oddasz to dziecko? O, chyba się, że tak powiem, zesztywniał nam tu. O.
Nahara. <laughs>
A gdzie ty mała jesteś? Aha, tu. No dobra, podnieś i spróbujemy przedstawić małą.
Nahara.
Ty tutaj nie flirtuj,
Sul. <laughs>
tylko masz pokazać dziecko. O, jeszcze tutaj cioteczce pokażemy się.
Bekanoi.
Wibasuk.
O, to jest bardzo moim zdaniem urocza animacja, zwłaszcza jak chce się zrobić fajną cutscenkę lub coś koło
Oh, Nubu.
Alubar Nubu.
tego.
Oh.
Gedna Nubu.
Lurky.
O. No, Winifreda pewnie ma większe pojęcie o dzieciach. W sumie ona już ma, jak mi pamięć nie myli, przynajmniej dwójkę swoich, więc tak, tutaj jeszcze jedno zdjęcie dla potomności. Kurczę, akurat chciałam tak z boku im. Jeszcze jedno zdjęcie z cioteczką, żeby nie było. Zwłaszcza, że za chwilę nasz wiek niemowlęcy przestanie istnieć. Więc tak, my tu schodzimy. I tak, weźmiesz ją od tutaj tej Winifredy, tak, ja dzisiaj nie pamiętam imion dzieci, a tym bardziej powiedzmy ogólnie simów. Dobra, jak to było? Dobra, już nie będziemy przedstawiać, tylko ja bym chciała, żebyś mógł wziąć to dziecko. Nie przewiń, tylko o, sprawdź co się u małego.
Gloran. Aha.
A jest opcja, żebyś wziął, oglądaj, a ona położy małą. Dobra, to w sumie podnieś i bym chciała, żebyś ją tutaj postarzył. To będzie chyba tak. No nie mówcie, że kurczę, teraz nie mogę, że się ten... Dobra, ja to spróbuję tak zrobić. A może to kwestia, że to jest nie na środku. O, pomoc z tymi i na pewno niech to będzie ojciec. Natomiast też chciałabym, żeby reszta tutaj podeszła. Podejdź i śpiewaj, może nie. Rozmawiaj tutaj. Melkszach, ty też byś sobie usiadł. A gdzie reszta? O, widzę, że już się w miarę wszyscy poprzebierali przestroje, widzę. Ale ja bym chciała, żebyście tutaj podeszli wszyscy razem. Dobra, najpierw postarzymy małą.
Oh.
Tak. Szalone urodziny.
<laughs>
Zobaczymy, czy się uda. To ten Melkszach w sumie dołóż te świeczki rodzinowe, bo w sumie nie tylko Aime będzie postarzana. Ona ma cechę rozpromienioną jako niemowlę, ale wygenerujemy jej głuptasek. Myślę, że mogłaby to być ta cecha.
Oh.
O, i zaraz zobaczymy, jaką jej tutaj w sumie ten strój nawet mi pasuje do niej. Więc ja bym chciała, żebyś tutaj zawołał wszystkich. Niech mała tylko sobie tutaj w miarę tego.
Moino.
Tylko ją zobaczę. Momencik, ja tutaj sobie przybliżę. Co prawda jej bardzo fajne, nie wiem, czy to jest sukienka, czy śpioszki, ale mam wrażenie, że to bardziej sukienka, więc trzeba przyznać, że ładna jest z niej symeczka. Natomiast ja bym chciała tutaj młodego jeszcze postarzyć. I to nie jednego. Więc mam nadzieję, że się tutaj wszyscy, że tak powiem, ogarną.
Ha ha!
Bevo? Aha.
Mam nadzieję, że tutaj w sumie wszyscy usiądą. Usiądźcie tu razem.
Shelby If. <laughs> Yorib.
I teraz tak, postarzymy, powiedz ty życzenie.
Gelna. Solona.
I chciałabym, żebyś ty też w sumie wypowiedział życzenie, więc będziesz jako drugi.
Ah. Ha ha ha. Ooh. Whoa.
Gabamine.
Oh, Hopito Drobel.
Że obaj koledzy, znaczy obaj kuzyni zostaną postarzeni w dzisiejszym odcinku.
Huffleborbna!
Himna.
No, a ty niepostarzony jesteś? Wypowiedz życzenie. No, wszyscy się zeszli, nawet Rory tutaj się pojawiła. Ojej, coś czuję, że się zbugowało. Dobra, ja cię może tutaj ogarnę zaraz. To nie mogło być tak idealnie, więc tak, zresetuj Sima.
Oh.
O, już się bałam, że widzę podwójnie, ale dobra. Wypowiedz życzenie.
Arkini. Ah. <laughs> Oh. <laughs> Khonshu.
Nipsa.
No. No, wszyscy się tutaj, widzę, przebierają.
Uh-huh.
Captain Float.
Hey, yeah!
No.
Oh, Yekla.
Ponga!
Humble Borpna.
Zobaczymy, co mu zaraz wylosuję. Jest nastolatkiem, okej.
Borpna.
W sumie wybrałabym mu aktywnego. Chociaż momencik, ja jeszcze kurczę miałam gdzieś tutaj taką fajną cechę. W sumie jak wybraliśmy tą, to niech zostanie. I jeszcze aspiracje, myślę, że o, ze sportowych. Entuzjasta sportów ekstremalnych. No dobra. I ja bym chciała jeszcze, żeby tutaj Sebastian został postarzony. Więc tak, Sebastian, ty też dodasz świeczki urodzinowe sobie. O, ty dodałeś, no dobra, wypowiedz życzenie. Bo ja widzę, że tu wszyscy się rozeszli. A ty lepiej już stój. Nie pokazuj się aż tak, bo będę chciała cię zmienić trochę.
Yibs.
Okej. No, babcia nam weszła trochę w kadr.
Yamul! <laughs>
Happy Saturday!
Uh-huh.
Okej. On tutaj też się postarzy. Nie przesadzaj. Okej. A ty ciekawe, jak będziesz wyglądał. Dobra, wylosujemy na dwa. Dobra, no że jeszcze... O, to myślę, że będzie lepsze dla niego. Natomiast on będzie chciał być... Co mu wybrać w sumie? Ja myślę, że on będzie chciał może zostać pisarzem. Jest, kurczę, aktywny i ten to tak nie bardzo, to może w sumie... O, zrobimy... Kurczę, ciężko jest wybrać w sumie. O, artysta blogosfery, tylko czy to nie jest moda w sumie cecha? Dobra, dowcipni w sumie wybierzemy i w sumie tutaj zmienię jedną cechę. Kreatywny mu dam.
Shirosa.
Wow.
Oh.
Yekla.
Vobe.
Tu widzę, że będę musiała trochę pozmieniać, ale to akurat myślę, że w innym wydaniu, może w kasie. Ja tylko tutaj go odkliknę w sensie, żeby no powiedzmy nie kontrolować go. I myślę, że tym jakże optymistycznym i dość ciekawym wizerunkiem Sebastiana, takiego bym powiedziała dość nietypowego, zakończam ten odcinek. Mam nadzieję, że Wam się on podobał. Ja Was zapraszam na krótką cutscenkę. Do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Do zobaczenia. Cześć!